Hejo, muszę sobie rozczesać włosy, bo myłam przed chwilą. I znowu mi się robią jak siano. A, to dobra, trudno. Właściwie może nie wyschły. W ogóle dostałam dwie zdrapki do wymienienia. Chyba jest z dwadzieścia pięć złotych? Jakoś tak, bo to ósemka to jest przypisana kwota i jak jest ósemka czerwona, to wtedy jest podwójny, podwójny, więc chyba dwadzieścia pięć. Więc sobie wymienię za tydzień, jak będę szła do szkoły. A jutro jedziemy do fryzjera z bratem. On jeździł do fryzjera do miasta obok, a że teraz się fryzjer przeniósł, to będzie jeździł z pięćdziesiąt kilometrów, aż żeby do fryzjera pojechać. Czy to jest mądre? Ale niech robi co chce, ja też pojadę i też pojedę, pojedziemy z nimi i też zrobimy sobie wycieczkę. A jak chce, to niech jedzie. A w niedzielę zjadę na koncert Ewy Farnej, też bym pojechała, w ogóle ostatnio mam fazę na jej piosenki, więc też bym pojechała, ale nie najbardziej to bym pojechała w niedzielę do Janowca Wielkopolskiego, bo Magda tam gra koncert. Ale tym razem się nie uda. Trudno. Będę czekać na jakiś następny, może kiedyś szybciej się uda, czy kiedyś szybciej. Na jakiś następny się uda. Bo na razie tylko wiem o w lutym, że będzie grała. Ale może coś będzie wcześniej, bliżej. Oby.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me.
Wróciliśmy właśnie do domu. Trochę pozwiedzaliśmy w sumie, chodziliśmy sobie. Chociaż trochę było zimno, ale nie było jakoś tragedii. Bo w sumie czapkę jeszcze miałam na głowie. Ale coś miałam powiedzieć. Mój brat właśnie poszedł wtedy do... Jezus, zdyszałam się. Poszedł <clears throat> do fryzjera, a ja, my poszliśmy z mamą. Taki ładny las był. I mama mi zrobiła sesję zdjęciową. Bo za dziesiątym razem mi się dopiero zdjęcie jakieś podobało, ale im dłużej robiła, mi się tym bardziej podobało, więc mama będzie mogła mi częściej zdjęcia robić. Zresztą mogę wam pokazać właśnie o tutaj, <laughs> jak wkleję, jak zrobiła. I za niedługo pewnie dodam na Instagrama, więc jak to oglądacie, to już pewnie będzie na Instagramie, więc zapraszam <laughs> polajkować mi zdjęcia. Nie no, żartuję oczywiście. Muszę się rozebrać.
Myślałam, żeby pójść do babci, ale chyba nie będę jej zawracać. Za przeproszeniem. Ej, ten makijaż mi się trzyma. W ogóle pomalowałam sobie tym nowym takim do, do tych, do powiek takiej i ładnie to wygląda. Mi się podoba. Nawet mój brat zauważył, że się pomalowałam, bo zawsze mówi, że nie widać. A teraz dzisiaj, o, Darunie, Darunie jaką tapetę zrobiła. I byliśmy też na wystawie pająków. Tylko nie wchodziliśmy, to było w galerii, ale takie osobne pomieszczenie, za które się płaciło. Więc nie wchodziliśmy. Chyba ulgowy był dwadzieścia ile jest dwadzieścia dziewięć złotych, więc bez przesady. Ja nie będę płacić, żeby pająki na pająki patrzeć, które się boję, więc tylko na wejście zobaczyliśmy, jak jeden prawie co z tego terrarium nie uciekł. Więc mnie stelepało i poszliśmy stamtąd i więcej już tam nie wracałam się. Więc nie rozumiem, po co płacić i się bać, więc ja na pewno bym tam nie weszła. Jadę zaraz z babcią do lekarza i patrzcie, jakie słonko wyszło. W końcu dzisiaj mamy dziesięć stopni, więc że będzie trochę ciepło. Ale w końcu brakowało mi się słońca. Myśmy właśnie z babcią od lekarza. Słoneczko świeci, cieplusio jest. I idziemy się zapisać na WOŚP w tym roku. Ja rok temu nie byłam. Jej, włosy wieją. Ja rok temu nie byłam, byłam w pracy wtedy.
Ja w tamtego roku byłam.
Dwa lata temu byłam i trzy.
To z kim ja chodziłam?
Rok temu też nie byłaś.
A nie?
Nie byłaś.
Mi się wydaje, że to może dwa razy.
I sobie dreptamy. Trochę daleko mamy, ale jest ciepło.
No.
Tylko że wiatr wieje, ale tak to jest git. Jesteśmy z babcią w barze mlecznym. Będę próbować kompocik, czy jest dobry.
No, to ja tak ja jem.
Słodki, dobry, jakaś jagoda tu jest, truskawka. Babcia ma jakieś żeberka, a ja mam jakiś kotlet, kotlet jakiś, jaki to jest, mielony. <laughs> Mi się i tak jeść to bardzo nie chciało. Ale przyszliśmy jeść. A i dobra nawet. Ale ziemniaki są całe w tłuszczu. Ale w ogóle, jak byliśmy w Krakowie kiedyś z tobą, to było wiele droższe. A tu na przykład zupa tylko pięć złotych, a to gdzieś czternaście kosztowało.
No.
Surówka z dwa, ile kosztowała sama surówka?
No, a skąd ja wyglądam jem?
Surówka sama, <laughs> no nie widać się jaki jest.
Mm.
A surówka ile sama kosztowała? Surówka sama z pięć złotych może? No ale całe wydanie ziemniaki i jakiś kotlet czternaście, a surówka pięć chyba. I kompot dwa złote. No to o wiele taniej. A w Krakowie ile to kosztowało?
No.
Też nie było bez przesady aż tak dużo, no ale o wiele z dwadzieścia złotych może za jakieś danie trzeba było zapłacić ponad dwadzieścia tysięcy. Przyszłam sobie jeszcze na chwilę na pole, dopóki nie jest ciemno i zimno. Niko! Taka zobaczył. A później idziemy do babci, no bo jak jutro idzie już do szpitala, to chcemy tak ostatni dzień jeszcze przed szpitalem z nią spędzić. Jakie ładne niebo jest. Wyszliśmy w sumie też niedawno. Jezu, te zwierzyna to za mną chodzi jak nie wiem. Tu jest pies, tu jeszcze kot idzie. Chodź tu, chodź. Tu jest jeden. Rico. Tu jest druga.
Patrzcie, jaka małpa. Tylko kucnęłam, już mi na rękach siedzi. Hello. Czy ty się widzisz? Jak ty wyglądasz, kobieto? <laughs> Pokémon.
I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will.
Wróciliśmy właśnie od babci. Posiedzieliśmy trochę. I mi coś wywaliło na twarzy i mi wkurza. Jakiś nowy kolega. I mi przykro, bo jutro babcia idzie do szpitala na operację. A pojutrze mam urodziny, który będzie w szpitalu, ale chyba, chyba jak mi się daje, pojedziemy na urodziny do niej. Więc się pożegnaliśmy. Wszystko będzie w porządku. I teraz idę się ogarniać i spać. Spać mi się jakoś chce. Zmęczona jestem, że teraz mówię, że mi się spać chce, a pójdę do łóżka i będę spała jak zawsze mam. A o samochodzie się śpi, a później przyjeżdża i przez światło mi się już nie <laughs> przestaje się chce się spać. Ale też się cieszę z, z jednego powodu. Ale wam dam znać, o co chodzi później, bo to jeszcze na sto procent nie jest pewne. W ogóle tak samo byśmy dzisiaj na tym, chcieliśmy się na ten WOŚP zapisać, bo ja zobaczyłam, że jakby w tych sztabach, co są, jest lista, że jest jakby moje miasto. Ale mi tak mówi brat, przecież nie pisali nic jakby na takiej, na Facebooku, że jakieś ruszyła rejestracja tam. Więc możliwe, że to jeszcze nie, nie ma tego. Ja tam dzwonię, a ten pan nawet nie wie. Że... Powiedział, że wie, że będzie tutaj sztab, ale nie powiedział, że nic więcej nie wie. Więc nie poszliśmy tam. I dobrze w sumie, bo było tam daleko, poszliśmy na darmo. Babcia by tyle drogi szła na darmo. Więc dobrze, że jednak zadzwoniłam. W ogóle ja się dwa razy dzwoniłam do jakichś ludzi, to, a to dla mnie, to mnie to nie pasuje, bo ja nienawidzę gadać przez telefon. Pierwsze musiałam dzwonić tam w sprawę babci, bo ja jestem babci opiekunką. <laughs> Z babcią wszędzie jeździ po lekarzach. A później musiałam tam dzwonić. A ja nienawidzę gadać przez telefon z ludźmi. Po prostu, znaczy, nie, no zależy od z kimś, bo z rodziną czy z jakimiś tam przyjaciółmi, kolegami, koleżankami mogę gadać, ale takie jakieś rzeczy załatwiać to nie, nie, nie. Ja nienawidzę po prostu. Mnie to tak stresuje, że głowa mała. Jeszcze moje włosy, jak one wyglądają. Muszę jutro, muszę jutro ich umyć. Ale mam w planach, bo jutro będzie znowu chyba dziesięć stopni, pójść do lasu. Ale nie sama z psem. Chociaż z tym psem to jak się idzie, to się nie da odpocząć. Ja po prostu taka przychodzę zmęczona, jak z nim idę na spacer, bo on, nie wiem, ile by się z nim nie chodziło, to on nie umie się zachować. Ja go próbuję wyszkolić, ale to, to się nie da. To jest taki pies, że nie wiem, z jakiej on matki pochodzi i ojca, ale nie wiem, po prostu dziwny on jest. Ale mniejsza. Ja wam już dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie, który będzie w sobotę chyba, czy we wtorek. Ja już nie wiem, bo ja mam w sumie już jeden i półtora filma nagrane, więc nie wiem, który pierwszy zobaczycie. Zobaczymy, kiedy ja to zmontuję. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Bye!